Witajcie w kolejnym dniu na Filipinach. Co tam?
Bye!
<laughs> Tak, wczoraj dojechaliśmy do Dumaguete i dzisiaj już o 4 rano Jerlin mnie obudziła, bo tak naprawdę główny nasza powód, dlaczego przyjechaliśmy do Dumaguete, to wydanie prawo jazdy dla Jerlin, bo musi dostać nieprofesjonalne, no professional driver's license i o 4 rano obudziła mnie, żebym się zaopiekował Matem, bo o 5 już musiała być w LTO, w Departamencie Transportu i pozałatwiała wszystkie sprawy i teraz jedziemy odebrać chyba, jak dobrze wiem, prawdopodobnie jej prawo jazdy.
Hello! Yes. Yeah.
Yeah! Bardzo się cieszę, bo będzie mogła wreszcie jeździć w Polsce, jak przepiszę na polskie. A później jedziemy obejrzeć dom do zakupu. Jak nam się spodoba, to kupimy. Jest do 800 metrów kwadratowych. Cena to jest 4 miliony peso, to jest jakieś 250 tysięcy złotych. No i dobra, i w drogę jedziemy. Widzimy się w LTO, w Departamencie Transportu w Dumaguete. Słuchajcie, nie mogę tego nagrywać, bo jest to troszeczkę nielegalne. Ale Jerlin zdała egzamin na prawo jazdy. Tak jak kiedyś w Polsce płaciło się u fiksera i egzaminator na egzaminie miał informację, że ta osoba zapłaciła i żeby ją przepuścić. Tak samo działa to tutaj i działa to sprawnie, bez problemu. I nigdy nie siedząc za kółkiem możesz mieć prawo jazdy. Tak. Więc czekamy. Jerlin właśnie zdała egzamin na prawo jazdy.
Batman auta
Problem w tym, że się nigdy nic nie uczyła do tego egzaminu, ale zdała.
by Batman.
Ale ty gaduła jesteś, Mati. <laughs> Słuchajcie, przyjechaliśmy obejrzeć pierwszy dom na Filipinach niedaleko Dumaguete. Za działka 800 metrów. Cena jest między 3,5 a 4 miliony. Pewnie ze 3,5 się z ten. Tylko trochę się boję, bo ma powstać międzynarodowe lotnisko tutaj. Ogólnie fajna okolica. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Taki domek. O. Hello! Obejdziemy sobie go dookoła, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Podjazd.
Ang kani diring pikas wala dili nila ibaligya. The owner have foreigner also from Spain.
Jest...
They want to live in Siquijor. That's why that's the reason they are going to sell this house.
Aha. Tutaj mamy sąsiadów przyszłych albo i nie. Tak wygląda. No wygląda ok. Działka ma 800 metrów, ale coś brakuje mi tu miejsca. Chodźcie, zobaczymy, jak wejdziemy. Widać, że świeżo wybudowany, bo jeszcze jest folia na oknach. Okna są takie profesjonalne, nie takie jak na Filipinach. Widzicie? How many signatures in the title?
How many signatures?
Yeah, in the title.
Pila daw ka signatures ang nasa title? Kabalo ka?
That's ang tanaw na.
She will. Come on, baby.
I have painful here.
Oh no.
O, uważaj. Now go inside, check how it looks.
Hello.
No, electricity.
This one. Where is my sister?
I don't know. Jeden pokoik z łazienką.
Sit down here.
O, przepraszam, sorry. Your sister in CR, I think.
She make pee.
But she don't tell. Oh, Lily, you walk?
What she don't tell? If someone want to sell the other land, <laughs> it's much better.
A, in the... Oh, it's the pokój główny, można powiedzieć, który można sobie przerobić na pokój jadalnię. Taki troszeczkę filipiński styl. Tutaj mam taki mini garaż. A tu mamy zrobioną kuchnię. Kuchnię i z kuchni jest wyjście do garażu. O, i do sąsiadów.
16?
Ah, 2016.
A i tutaj mamy jeszcze jedną łazienkę. Czyli
Fine.
I already take a photo.
2CR, yeah.
Yeah.
Fine.
It's place, it's nice. Chodźcie, zobaczymy jeszcze ten tutaj łazienkę, jak wygląda. No dobra, no prysznic trzeba by zrobić, wanny się nie wstawi. To można powiedzieć, że to by była nasza sypialnia. A tam by był pokój, no to ogólnie mało. Trzeba by garaż przerobić z pokojem dla dzieci.
Jakbyśmy garaż przerobili na pokój dziecięcy i do tego oddzielną wiatę, to by było ok. No tu jest strasznie duży pokój, prawda? Pokój dzienny. No, wydaje mi się, że trochę za mała jest ta działka. Wiecie? Pod to, że chcemy zrobić tutaj basen i jeszcze taki jakiś mały resorcik. To pierwszy dom dopiero, który oglądamy, jeszcze mamy parę do obejrzenia. Ten jest tani, prawda? Jak na taką dużą działkę, no 800 metrów, dom, internet, prąd, wszystko jest, ale zaprojektowany jest strasznie. Pokażę wam w ogóle jeszcze ten dom od frontu. Tak się działka ma. Możecie napisać w komentarzach, co uważacie, czy to dobra cena. 3,5 miliona peso. Chyba mniej nie zejdą. I tutaj jest 800 metrów działki i do tego 120 metrów dom kwadratowych, ale bardzo mało miejsca, jak widzieliście na filmie. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym.
Thank you, ma'am.
Gdzie nie pójdziemy, to musimy się zatrzymać i zrobić sobie zdjęcia. Na razie najbardziej byliśmy rozpoznawalni w McDonaldzie.
Yeah, coming.
Guys, jedziemy całą familią oglądać działki pod zakup, pod resort tak naprawdę.
<gasps> Sana all.
Co najmniej dwie dzisiaj będziemy oglądać, albo i więcej. Więc już się nie mogę doczekać. Będziemy mieć jakiś wybór i pogląd, jakie są ceny tutaj w Dumaguete. Dumaguete jest jedno z droższych miejsc tak naprawdę na Filipinach. No bo jest tutaj czysto, prawda, jest dużo szkół. Jest to takie studenckie miasto, można powiedzieć. No i większość obcokrajowców wybiera właśnie tutaj się osiedlić. I też tutaj stąd jest bardzo dużo miejsc, które można sobie odwiedzić. Siquijor, Bohol, Panglao, prawda? Mamy wodospady, jest blisko do Oslo. Takie bardzo dobre miejsce żeby się zatrzymać na dłużej, prawda? Słuchajcie, ten dom 10 milionów peso, czyli jakieś 800 tysięcy złotych. Mamy ładny basenik, prawda? Jest mur dookoła. Tutaj, o. How much the square meters?
500.
500.
500 only.
500 square meter.
Yeah.
All round. Yeah. You've got the pool there. You've got another room. Oh, I may as well take you round. You've got another big room there, which is either could be used as a third bedroom. It could be used as a gym.
It could be used as a guest room. This is what I always say to people. It's up to the person, because you've got two bedrooms in there. You've got the kitchen. This is the main living area.
You can go see?
Yeah, just come with me, have a walk around, do what you have to do.
Oh, come on, I will. Mati, chodź, come on, you see.
Because this was built here as a guest room, but it's big enough, it's a huge room. It's a very big room. A lot of people say, oh, I could use this as a gym, as a man cave, you understand? Anything you can use this as. It's such a big room.
Yeah.
Or you could use this as
Nice. You can make two rooms from this.
a correct. And this, look at the size of this. <laughs> Look at the size of that. You could have a party in there.
If I have wheelchair, I can use it.
<laughs> Oh yeah, well that's right, that's correct, you could.
<laughs>
This is an absolutely huge room. And the main, we use this obviously as the main bedroom because we got the kitchen there.
Mm-hmm. There's also a toilet and shower.
And also obviously an ensuite there. Yeah. Oh, yeah. It's okay, it's big enough, it's got everything in it.
It's big.
Air conditioning.
How many square meters have the house?
How big is the house? You know the floor area?
The square meter of the house?
Well, we was told it was 140 square metres.
140?
We was told by an agent that's how much it was. That's why it's nice and clean and fresh. <laughs> Everything, you can see it's all been painted professionally.
Yeah.
It depends what you're looking for, you know, it's...
Very nice. Słuchajcie, to był druga działka z domem, którą oglądaliśmy. Teraz idziemy do trzeciej. Ma być podobno dużo, dużo większa, 1500 metrów. I tamta tańsza niż ta tak naprawdę, bo za 8 milionów. No z dotargowania się. Więc zobaczymy, jak to wygląda.
Ah, okay.
Yang
Hello.
Hi.
Sila may mulantaw, ma'am.
Sure. It's good, Chucky. Chucky.
1,000 square meters.
Ah, pila ni ka square meter?
1500?
1,000. Yeah.
1,000?
This is 1,500.
Yeah, the lot. No, 1,000 only.
No, 1,000 only. 1,000 only.
1000.
1,000 floating.
Hey, don't be scared. Oh.
Ah, Mati scares dog.
Oh, look, no, Chucky.
Don't scare.
Chucky.
Chucky is good. You know you're drinking the
Oh.
Pila ka
Chucky.
Chucky.
bedrooms ganin ni ma'am?
Hi, Chucky.
Ay, two bedrooms.
Ah. It's 1000. No, it looks like 1000, yes?
There's also a native house.
Oh, nice.
Yeah, can be used as storage or
Okay, Mate, don't be scared.
You are the owner? No.
it's my friend.
Ah, okay.
It's
<laughs>
Be careful, huh?
my son's classmate.
Chucky will not bite.
Chucky. Chucky, no, Chucky, come here, baby.
1000 metrów. No widać, że malutki domek, ale jest miejsce, prawda, żeby wybudować tutaj 4-5 pokoi, postawić basen. Bardzo fajnie. O, this is nice.
Ten mi się podoba. How many square meters in the house?
The house.
So you can go inside. I'm not sure with the house.
It's about...
You can check inside.
Wala ka kakuan sa alat. Oh, floor area?
Na ako'y map with the house pero di ko kabalo mag-add.
Floor area? Ah, wala.
Unsaon pag-add nako sa mga
Ah.
Oh, hello.
Hi.
Ah, it's two bedrooms. Instalacja solarna to jest bardzo wygodne.
You can go upstairs. There's a bedroom.
Okay, I go there, check. Tutaj mamy taki, możesz sobie zrobić tutaj dirty kitchen. Z tyłu jakby zrobić dwa piętra z tego domu, to by było nawet fajnie. Patrzcie, bardzo ładny widok. Brakuje tylko basenu tutaj na środku. A, to są te panele, popatrzcie się.
Gani na na
Co myślicie? Mi się wydaje, że to się może nadawać, bo dom mamy trochę mały, ale byśmy mogli zrobić drugie piętro. Miejsce jest na tyle wystarczające, żeby wybudować kilka pokoi i basen. Do tego jest instalacja solarna, która też parę złotych kosztuje. Nie wiem, co się po drugiej stronie buduje, ale fajnie. Dobra, idziemy na następne. Dobra, to tak wam w skrócie powiem.
Pangatlo na pay Valencia pila ka buok.
Działka ma 1000 metrów.
Pero wa sa nako kontakta kay wa ba na mo nga
Cena jest nie do negocjacji i to jest 8 milionów peso. Ale ułożenie jest bardzo fajne, bo dom jest z boku, nie na środku działki i łatwo coś tam dobudować.
karon ko nami pa mga kuan.
Tym bardziej jeszcze ma panel solarny 8 kW, co też kosztuje, nie wiem, czy ma magazyn energii, ale
Dapat pa siya plano. Pero na mo yung sabot kita mo kuyo mo atong 1,500.
lepsze niż ten wcześniej, na pewno.
Ah.
Ale ta działka mi się naprawdę podobała. Jest blisko do morza, popatrzcie się. Tam już jest plaża. 100 metrów. Więc jak na razie to jest najlepszy wybór. Słuchajcie, czwarta posiadłość. Zobaczcie się, mamy bramę. Jest troszeczkę dalej tak na uboczu. Jest duży dom. 1500 metrów.
Katong imong sulti na mo katong last na mo nga dere.
I oczywiście dużo piesków mamy tutaj. Obserwują nas, coś od nas chcą. Są głodne, pobawić się chcą.
Tanawa dito sa akong cellphone naa mo dito.
Troszeczkę dalej od morza jest, ale popatrzcie, bardzo fajnie. Dom duży, klimatyzacja jest, ale widać, że filipiński styl tutaj. Mur jest, więc dużo odpada. Kurczę, bardzo dużo tutaj miejsca jest. Fajna działka. Jeszcze zaraz się zapytam ile, bo chyba 8 milionów, ale jeśli 8 milionów, a uda się nam spuścić do 7, to by był dobry pomysł, bo tu jest bardzo dużo, dużo miejsca. Ładne drzewka posadzone, zobaczcie sobie. Tutaj bardzo ładne drzewka. 1500 metrów działka. Pieski mnie pilnują. O, mamy taki pokój. Ja. Wysoko. Kuchnia. Jeden. No to by można było zrobić jako pokój dziecięcy. Ale bardzo fajnie. Jest łazienka. O, i nawet wannę by można było tutaj wstawić, taka duża.
Sayang gidako no, barato na yan. Yeah, fully fenced na.
O, a tutaj to ze 4 osoby by się zmieściły.
Tulo. Kani pwede mo nig duhaon mo.
Oh, pwede niya siya duhaon. 1, 2,
Jeszcze
Ay, kuan rin.
master bathroom.
Coffee maker. Ano may tubig diri? Ano may tubig?
Słuchajcie, to ostatnia ziemia to było 1500 metrów kwadratowych, bardzo fajna, duża.
Mama na mama.
Za 8 milionów właściciel z Dubaju, ale może coś tam się wytarguje. Jedziemy teraz obejrzeć jeszcze w Walencji jedną ziemię, też ponad 1000 metrów i też koło 7,5-8 milionów, więc zobaczymy. Walencja jest to takie miejsce, gdzie jest troszeczkę lepsze chyba do życia może być, ale zobaczymy. Jest blisko wodospadów. Bardzo fajne, fajne miejsce blisko Dumaguete. To będzie piąta działka, którą oglądamy.
100 square meter. So this is private road.
Okay. Nice, because if we don't want the land directly near the road, because it's very loud.
Ah.
Idziemy teraz coś oglądać działkę 1800 metrów kwadratowych, ale ta droga, którą szliśmy, jest w tych 1800 metrów.
Okay ra kay dili saba. Ah, sa ang sulod diri.
I to jest ten domek. Czerwony dach.
Naibilin rin sa sulod is 1.5 siguro.
Też cena jest 8 milionów peso, ale nie wiem, czy obejrzymy dom, bo dom jest bardzo ładny. A is the river?
Mangyo ra unta ni.
Yeah.
I think yeah, it's the river.
Oh, it's nice.
It's the river at the back, right?
Yeah.
It's nice. The sound of the river is good.
Good to sleep. <laughs>
Ay nahali na ni?
It's already sold out.
Hello.
Bago ba?
Co?
Kato kay call mi nimo.
Sprzedany?
Yeah, it's already sold out.
Wala pa to?
Oh, guys. Działka sprzedana.
Ah.
Yeah.
It's joke?
Sold out or
Sayang.
Sorry, sorry.
<laughs> No problem.
sold out.
The big space at the back.
Ale możemy zobaczyć.
Ah, because the owner will go back 25 this February. That's why they rush this.
Sila rin nakali sa diya.
At the back it's big space, Kuya said.
That's nice. Słuchajcie, działka sprzedana, ale możemy za to, że zrobi sobie z nami zdjęcie, możemy obejrzeć, jak wygląda. Powiem wam, że jest bardzo fajna. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda tutaj.
Bata ko mamando ng 400.
O, mamy rzeczkę. Fajny szum rzeczki. Tutaj jak jest pewnie dużo wody, to nawet tutaj płynie. Pytanie, czy nie podmywa domu. I tam z tyłu jest duża przestrzeń. Tak?
Ano re 7.5.
Very nice.
Kan ba?
Oh, it's totally enough like that.
Baby, the deal this one for 7.5.
Yeah? Macie tutaj cottage, gdybyście chcieli sobie kogoś już zaprosić. O, i mamy zejście bezpośrednio do rzeczki. Patrzcie się. Super. Jakąś elektrownię wodną nawet by można było na dziko podłączyć. Naprawdę fajne miejsce. Basenik wybudować, ale jak jest rzeka, to nawet basenu nie trzeba było budować. Cisza, spokój. No, szkoda, że sprzedane. Sprzedali za 7,5 miliona peso. Ponieważ właściciel wyjeżdża na dniach. Nie będziemy wchodzić do środka, bo już jest sprzedany. O, patrzcie, jaki brązowy burek. Chodź. Burek brązowy. Don't scare, nie bój się. No ale cena 7,5 miliona jest fajnie, bo z tą rzeką. Prawda? Rzeki są fajne na Filipinach, bo są ciepłe i słodkie. Ja uwielbiam słodką wodę. Nie taką słodzoną, tylko w porównaniu do morza, no to jednak słodka woda jest dużo przyjemniejsza do pływania. Do kolejnego domu, tym razem 1000 metrów kwadratowych i 10 milionów złotych, ale jest przy głównej drodze. Zobaczcie sobie.
Tak wygląda droga. To jest droga do Walencji. A tak wygląda działka. Moner. Bardzo ładna.
This one is 1,000 square meter.
Okay. Doggy. How many
This is about 4 years old.
4 years.
So, no, 4 years old.
square meters the house?
This is how old it is. 4 years.
No,
4 years.
Yeah.
it's new. The house?
This main house is 100, but there's another area there I can show you.
Aha.
So.
No widzieliście ostatni dom. 10 milionów 500. No jak na moje to troszeczkę za dużo. Widać, że robił pod siebie i tak dalej, ale za blisko drogi i za głośno, to jest główny powód. Na dzisiaj kończymy. Dziękuję za oglądanie. Jak Wam się podobało, napiszcie swój komentarz odnośnie, która działka Wam się najbardziej podoba, którą chcielibyście kupić, jakbyście mieli takie pieniądze. Albo chcielibyście nas dofinansować, albo wejść z nami w biznes, możemy też się dogadać. I co? Łapka w górę, subskrypcja i widzimy się w następnym odcinku. Say bye bye!
Bye! Done for today's video.
Dzięki za oglądanie.